Witam, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Gang Beasts. Ze mną jest oczywiście Weza.
No cześć, jak się macie, kochani?
Ten mikrofon nie działa, więc elo.
O, jestem! Kurwa! Dobra, słuchaj. No masz, Podejdź tu! Jogo!
What the heck?
Co na to? <laughs> Let's go!
What the heck?
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A.
Wyjebałeś mnie z siedzenia.
Sorry. Ej, nie!
Ej.
Oni mnie... Policja!
Weza?
Co? Czekaj.
Zobaczyłem właśnie całą wyspę. Ja jestem wysoko, bardzo.
Dobra, robię to.
<laughs>
<laughs> Dobra, jestem. Ej, musisz mnie pobić, bo ja nie mogę się zmieścić. Nie. Dobra, spróbuję wchodzić. Spróbuję wejść. Próbuję. Dobra, jestem. Nie! Dobra, to był błąd.
Nie, ja i po prostu wsiadłem do samochodu.
<laughs>
<laughs> Tylko zobaczyłem, jak te cielska tam w tle lecą.
Co jest? Co szybko.
To dobrze. Nie marnujmy czasu. Daniel? Daniel! Kurwa mać!
Ale o co ci chodzi? Coś tyle zajęło. <laughs> Przetestujemy.
Aha, nie.
Aha. To ja wiem, dlaczego kurwa te potwory tak roamują, bo one też szukają generatora. <laughs> Co robi moje G? O, mam turbo szybkość.
Gówno. G, gówno. <laughs>
Ej, to nie było miłe.
Nie, cię nie ma obok mnie.
Dam ci klapsa. Panie Gadzieski!
Klepa Minecraft, gość. <laughs> Nie, no okej.
Gdzie ty jesteś?
W domu.
Nie ze mną ten... Ty mnie widzisz, prawda?
Co?
Ty mnie widzisz, prawda?
Nie.
Chuja, ja mam wszystko na czerwono. Czyli jesteś gdzieś tutaj.
Teraz cię widzę.
Nie, nie, teraz mi spierdoliłeś, kurwa. Gdzie ty jesteś? Tutaj wciąż jesteś. Jesteś... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, kurwa?
Okej, to jest...
No, tu gdzieś jesteś, kurwa, bo jest na czerwono.
This is fun. Okej.
Przy lodówce jesteś? Kurwa. Elek, to nie jest śmieszne. Ukradłeś coś w ogóle?
Ta?
Nic nie ukradłeś. To ja mam przewagę.
Nie, jeszcze nie.
Siedzę w twojej głowie.
Dobra, jak na razie to żyję bez generatora do 10.
Wygrywam tą grę.
minutę.
Słyszę cię, słyszę cię. Gdzie tuptasz, kurwa? Tu pod małych stóp. A nie, to moje.
Nie, tu pytałem. Ej, what the fuck?
To moje. To moje. Tutaj jest. Okej.
Okej.
O kurwa, złapał mnie!
Jest!
O kurwa, złapał mnie, co jest?
Jest!
Co, ej, ty, ale przecież zrobiłeś raz ten dźwięk.
Jest! Oh.
Na plaży SAS. Bo rozumiesz.
Ej. What the... Gdzieś ty kurwa odleciał? Wow, opala się.
Wow.
Wow. Ja i mój kolega. Idziemy, idziemy.
Weza?
O kurwa! To wygląda przestrasznie. Ale to fajnie brzmi. To fajnie brzmi to.
<laughs> Okej. Bo chuj.
O nie, nie chuj!
Teleporting! O kurwa, teleportują nas!
Teleporting! Wow!
O mój Boże, taka ta technologia jest zaawansowana. Zone 1! O nie, uwaga! Ta gra zawiera elementy horroru, błyskające światła i jumpscary. Podgłośnij sobie dźwięk, żeby ci pierdolnęło w słuchawki. Dobra, okej.
Chłop zrozumiał.
Miało być delikatnie.
Oczywiście, of course! But of course, stary. But of course! <laughs> No nie wiem, co to może.
BOOM!
Odległość między oczami 66 metrów. Dobra, koniec. No i... To on mi chce rękę podać?
On się tylko chce przywitać, no stary.
Ej. Ja się tego bałem. Naprawdę ci za głęboko palec w pępek, to czujesz to w odbycie?
Nie, elaborate.
Znaczy, wiesz, no jak jest pępek, przykładowo, i wsadzisz sobie za głęboko palec, tak do tyłu pępka, tak czujesz, że trochę kuje i kuje w dupę.
Weza, o czym ty pierdolisz?
Spróbowałeś? Ale spróbowałeś?
Tak.
No i?
Nie, nie czuję nic w dupie.
Co? To ten. To nieważne. Tlenu, mordeczko.
Okej, jak wygląda tlen?
Nie mam pojęcia, <laughs> dlatego mogliśmy po prostu O!
Ej,
Zamknięty. Co?
nie zamyka się.
To schowaj się może. Nie, went, went. Tylko za długo też nie możesz tam być, bo cię Golden Freddy zabije.
Aha.
Umarłem raz tak. Dobrze, managing resources. I to się wie.
Zginąłem.
Zginąłeś?
Ta, w wencie.
<laughs> No leżysz sobie.
Nie, ona chyba one-shotuje po prostu wszystkich, jak się dostanie. Okej. Dobra, okej, czyli jest generator, jest moc.
Ale masz jeszcze... O.
Oh no! Kurwa, co?
Uwolnił... Dobra.
Aha, on mnie goni.
Słyszałem, że umarłeś.
Nie, nie, nie. Biegnę do biura, zaraz będę.
Nie, ty leć od razu do wentylacji. Resetuj ją.
Kurde, za późno, pobiegłem do biura.
A nie.
Cześć, przybiegłem.
Leć na wentylację. Aaaa! Kurwa mać.
Jak tam, biegniesz?
Tak, biegnę.
Ale nie do biura, tylko biegnij od biura.
Tak, do generatora. Sorry, nie mogłem się skupić. No ale tak, biegnę, tak.
Dobra.
Pobiegłem w złą stronę. Jestem bogiem tej gry.
A, zdarza się. Wiesz, dopiero zaczęliśmy grać, to wiesz.
Piąta później.
Poza... Wiesz co ja teraz powiem.
Wyłącz to. Wyłącz.
Wyłącz to.